Zadanie 5.19. Ile jest liczb trzycyfrowych o różnych cyfrach podzielnych przez 5? No chodzi tu o to, że nie te cyfry mają być podzielne przez 5, tylko liczby całe podzielne przez 5. Jest trochę niefortunnie to sformułowane. Zdecydowanie lepiej by to według mnie brzmiało, gdyby było ile jest liczb trzycyfrowych podzielnych przez 5 o różnych cyfrach. Nie?
Dlaczego na końcu musi być 0 albo 5?
Właśnie, na końcu musi być 0 albo 5. Tylko problemem i trudnością w tym zadaniu są różne cyfry. Czyli jak na końcu będzie 0, to w poprzednich nie może być 0. No właśnie, nie może być 0 albo piątki. Czyli zadanie się poważnie komplikuje, tak? Nie obejdzie się według mnie bez skrupulatnego rozrysowania drzewka. Moi drodzy, ja bym proponował trzy warianty. Trzy piętra będą na pewno drzewa. Pierwsza cyfra, druga cyfra, no i trzecia cyfra. Trzy losowania tak jakby, tak? I rozróżniłbym trzy możliwości, moi drodzy. Gdy wylosujemy no 0 lub 5 jest istotne, tak? No to 0 jest absurdalne na pierwszym miejscu, na pierwszej cyfrze, tak? No to ja to od razu tą gałąź całkowicie skreślę, dobrze? W przyszłości nie będzie, no na pierwszej cyfrze nie może być zera. Także dlatego symbolicznie to skreślam. My oczywiście tego nie musimy pisać tej gałęzi. Nie ma jej. Jasne? Natomiast dalej, moi drodzy, 5, bo to są dla nas istotne cyfry. I nie 0 ani 5, tak? Tak to symbolicznie zapiszę, dobrze? 0 na pierwszym miejscu nie wchodzi w rachubę. Takie dwie możliwości losowania są. Piątkę na ile możliwości możemy wylosować? Jedną, tak? Jedna możliwość. W przyszłości tutaj będziemy wypisywali prawdopodobieństwa na drzewie. Gdy będziemy drzewo stosowali do prawdopodobieństw. Jasne? Teraz wypisujemy tutaj na gałęziach liczbę możliwości. Nie 0 lub nie, i nie 5, to no nie 0 i 5. To może być 1, 2, 3, no chyba więcej.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8 możliwości, bo wszystkich cyfr jest 10. Wyrzucamy 0, wyrzucamy piątkę, czyli mamy 8 możliwości, tak? Jasne? No tej gałęzi nie ma, to jej dalej nie rozpisujemy, tak? No ale teraz druga cyfra. Następuje losowanie. Pierwsza możliwość 0, No 5, ale 5 już zostało wykorzystane, a mają się cyfry nie powtarzać, tak? Czyli ta gałąź też jest skreślona. No praktyka w przyszłości będzie taka, że po prostu tej gałęzi nie będziemy malować, jasne? Teraz chcę tylko pokazać na początku i w ten sposób to zaznaczyć. No i tu jest jedna możliwość, tak? Widać? No ale potem jest jeszcze możliwość nie 0,5. Nie 0,5 mamy ile możliwości? Ile? No 8 też. Dobra. No i teraz ta ostatnia gałąź rozrasta nam się tak. 0, 5 i nie 0, 5. Tak? To nie chodzi o 0, o jedną drugą, tylko chodzi o dwie liczby, 0 i 5. No i teraz jak tam z możliwościami? Jest 0, losujemy na jedną możliwość, tak? 1m wpiszę, to będzie wiadomo, o co chodzi. Piątkę też 1m. No i tu ile jest możliwości? 8 było, ale już jedną żeśmy zabrali jakąś liczbę tu. Czyli teraz będzie 7, tak? Rozumiemy? Czego nie rozumiemy? No, dlaczego tu jest 7?
Nie, tego nie, 0, 5, i potem 0, 5.
No to tak, no na pierwszym miejscu jakaś liczba, gdzie nie ma zera ani piątki. No to jest tam 8 możliwości, tak? Na przykład 100, będzie 200, 300 ileś tam, tak? 600 ileś tam. No i tu potem rozchodzą się możliwości. Na drugim miejscu w tej liczbie będzie 0. No to 0 na jedną możliwość losujemy. Potem 5 na jedną możliwość, jeden sposób, a potem nie 0,5 na 7 sposobów.
A to nie
Zaraz będziemy ciągnąć, bo trzecią cyfrę opracowujemy zaraz. Teraz opracowujemy trzecią cyfrę. Popatrzcie. 0, 5, 0. Proszę spojrzeć. Liczba trzycyfrowa, która zaczyna się od 5, 0, cyfry się nie mogą powtarzać i ma być podzielna przez 5. Czy to jest możliwe? No bo podzielna przez 5 to musi być piątka. Albo 0. Ale tak to jak i to nie może zaistnieć, bo już wykorzystywaliśmy piątkę i 0, jasne? A nie 0 lub 5 nie może też być, bo to musi być cyfra podzielna przez 5, czyli tego nie ma, tak?
Rozumiemy to czy nie? No prosta sprawa. Mamy liczbę trzycyfrową. Pierwsza cyfra 5, tak? Bo drzewa od góry idziemy z drzewem, tak? 5. Widzicie? Zobaczcie. Na żółto. Tu idziemy. 5, 0. Czy może być 5 na trzecim miejscu? Nie, bo się powtórzą. 0 może być? Nie, bo się powtórzą. Co innego może być? Nie, bo nie będzie podzielne przez 5. A ma być podzielne przez 5, zgodnie z treścią zadania. Czyli nie ma tutaj w ogóle, ta gałąź żółta gaśnie. Teraz piątka na początku. Jedna możliwość, tak? Potem 8 możliwości, nie 0,5. No i teraz piątki już nie możemy zrobić, tak? Bo już piątka była wykorzystana. Ale możemy zrobić 0. Czyli liczba postaci 5, coś tam 0. I 0 jedna możliwość, tak? Ona będzie podzielna przez 5 ewidentnie. Pamiętajmy, że liczby podzielne przez 5 mają na końcu 0 lub piątkę. Dlatego te dwie możliwości są na końcu, na trzeciej cyfrze, które rozpatruję. Teraz proszę zobaczyć. Trzecia gałąź. 8 możliwości, nie 0 lub 5 wylosowanie. 0, no to na trzecim miejscu jest tylko jedna możliwość, 5, bo 0 już żeśmy wykorzystali, tak? Jedna możliwość. Teraz coś, moi drodzy, coś 5, no to na trzecim miejscu musi być 0, bo piątka się nie może powtórzyć, czyli jedna możliwość. A teraz tak, 8 możliwości, nie 0, 5, potem 7 możliwości, nie 0, 5, no to na trzecim miejscu może być 0 lub 5. Nie może być nie 0, 5, bo się nie podzieli przez 5. I tutaj mamy jedną możliwość i tu mamy jedną możliwość. I teraz, moi drodzy, jak działamy? Reguła mnożenia mówi, że w takich drzewach mnożymy możliwości wędrując z góry do dołu po gałęziach. A jeżeli mamy dwie gałęzie, to wyniki dodajemy. Rozumiemy? Zatem nasze zdarzenie, które nazwiemy sobie A, ma moc. No i wszystkie gałązki, które nam przetrwały, zaznaczamy. Jest ich tyle, tak? No to możliwości. 1 razy 8 razy 1, tak? To jest pierwsza gałązka, ta. Widać? Ta, no nie? Ta, co podkreśliłem. Dodać. Druga gałązka. Tą teraz będę, z tą opracowuję teraz, tak? 8 razy 1 razy 1, tak? Dodać. Teraz tą tutaj z zerem.
8 razy 1 razy 1. Widać? Dodać. Kolejne 0. 8 razy 7 razy 1 i dodać ostatnia gałązka 8 razy 7 razy 1 równa się. No to jest 8 plus 8 plus 8 to jest ile? 24 plus 56. Tak, 8 razy 7 to jest 56, tak? Plus 56 równa się 24 plus 112 to się równa 136. Taki powinien być wynik. Proszę sformułować odpowiedź. Zadanie bardzo mozolne. Jeżeli ktoś pozna jakąś szybszą, fajną metodę, to proszę powiedzieć. Będziemy umieszczać na platformie, bo w rachunku prawdopodobieństwa metod, pomysłów jest całe morze. I to zadanie wygląda groźnie, ale tak naprawdę jak się zastanowimy, to jest zwykła, powolna analiza, tutaj nie ma, tutaj nie trzeba błyskotliwości w ogóle. Dziękuję.